Czy usłyszałem, zobacz jaki malutki, jaki słodki? Dobrze, a ty, koleżanko, od... Jak? Weronika. Brzmi o wiele lepiej niż chciałem powiedzieć koleżanko od penisa. O wiele, o wiele lepiej. Weronika, faktycznie. <laughs> Nie, ale wiesz co, jakoś... Tak, mam już kilka takich kontaktów w telefonie zapisanych, a Weroniki nie mam żadnej, dlatego łatwiej będzie zapamiętać. A jak się dowiedziałaś o tym, że będzie mój występ?
Bardzo cię lubię.
Pomimo moich oczywistych fizycznych niedoskonałości. Bardzo miło. Bardzo, bardzo miło.
Słodziutki panu.
Możecie wyjść na chwilę, dajcie nam 10 minut dosłownie. 10 minut.